Biskup Wiesław Śmigiel. Jestem absolwentem pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bydgoszczy. Maturę zdawałem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. W tej chwili jestem biskupem toruńskim w diecezji toruńskiej. My mówiliśmy o tej szkole, że to jest szkoła czerwona ze względu na kolor, kolor cegieł. Ale ja wspominam tą szkołę bardzo, bardzo sympatycznie, ponieważ oprócz tego, że tam można było osiągnąć bardzo, no, mieliśmy kontakt z dobrymi nauczycielami. A, a oprócz tego była niezwykła atmosfera, bardzo przyjacielska, serdeczna. I ja ten czas wspominam bardzo dobrze, jako czas pracy, wysiłku, pokonywania własnych słabości, ale też czas zawiązywania przyjaźni i raczej czas dość radosny. Tak ja utrzymuję kontakty z, z koleżankami i kolegami z naszego roku, natomiast niestety w, w, sytuacja, w jakiej jestem, też zajęcia, które mam i takie częste zmiany zamieszkania i zadań, które stają przy, przede mną, utrudniają takie przyjacielskie kontakty, bo to wymaga jednak obecności i dyspozycyjności. O ile dobrze pamiętam, to była pani Kowalczyk, bardzo dynamiczna osoba i wspominam ją jako mm, nauczyciela, który miał duże serce dla nas. Ona starała się nawiązać z każdym z nas indywidualną relację. Była dla nas sympatyczna, oczywiście stawiała wymagania, no bo przecież takie jest zadanie wychowawcy również, czuwała nad nami, ale ja ją wspominam jako osobę, która z każdym starała się nawiązać bardzo osobiste relacje. Czyli właściwie można by powiedzieć, że dla mnie była wzorem wychowawcy, opiekuna roku. No, takich historii różnych zabawnych i, i mniej zabawnych pewnie jest sporo. Natomiast to, co mi się utrwaliło, to pamiętam, że kiedy rozpoczynałem naukę w liceum, proszę pamiętać, że ja przyszedłem do Bydgoszczy z małej szkoły, z małego środowiska. Dla mnie to był przeskok pod każdym względem. I wymagań, które były w liceum, i, i środowiska, więc musiałem pokonywać wiele takich wewnętrznych przeszkód. I wówczas pamiętam, na języku polskim miałem tendencję do tego, że od czasu do czasu zdarzało mi się robić błędy ortograficzne, co w szkole średniej już nie powinno się zdarzać.
I wówczas pani z języka polskiego, wtedy nikt nie słyszał o jakichś tam zwolnieniach z ortografii, nie było takiej opcji w ogóle, każdy musiał pisać poprawnie w języku polskim. I wówczas pani z języka polskiego wprowadziła takie zeszyty. Ja pamiętam, że musiałem po bardzo wiele razy wypisywać poszczególne słowa, a potem zdania budować z tymi słowami. I pamiętam, że kiedyś napisałem na pewno razem. I ja tyle ten zeszyt, jeszcze gdzieś go znalazłem ostatnio, miałem tyle zdań z na pewno, tak poprawnie oddzielnie napis- zapisanym, że to już mi się utrwaliło, potem mi się śniło to na pewno. Język polski, pomimo wszystko, pomimo tych błędów, yy, lubiłem czytać, lubię czytać i język polski zawsze mnie fascynował. Trochę historia. Przerwy były bardzo gwarne. Na, na przerwach, no, myślę, że to się nie zmienia akurat i te przerwy e, dzisiaj wyglądają bardzo podobnie. No, wtedy nie mieliśmy możliwości uciekać w świat wirtualny, bo takiego świata jeszcze nie było, przynajmniej my nie mieliśmy do niego dostępu. Więc przerwy to były rozmowy, żarty, czasem jakiś sport, piłka nożna, ale ja wspominam przerwę jako taki czas bardzo dynamiczny. O, studniówka. No, w, w piękny czas, wspaniały, wspaniała impreza. Ja mam takie wspomnienie, że byliśmy bardzo radośni, bardzo radośni i, i właściwie przez moment zapomnieliśmy o tym, co nas czeka. O maturze. Matura to piękne doświadczenie, ale trudne i dużo lęków z tym się wiązało. Każdy przecież chciał zdać tą maturę jak najlepiej, bo od tego zależała przyszłość. Ale matura to czas takiej zabawy. Ja pamiętam, że byłem też z koleżanką z moich stron i, i miała bardzo ładną sukienkę. To zapamiętałem. No może historia, nie wiem, czy to dobre określenie, ale pamiętam takie wydarzenie, które bardzo mocno mi utkwiło w pamięci. Mianowicie nasza klasa przygotowywała, ponieważ też oprócz zajęć szkolnych angażowaliśmy się w różne wydarzenia takie społeczne, kulturalne i nasza klasa przygotowywała sztukę teatralną. Ja w tej sztuce grałem, ja nawet nie wiem, czy nie grałem głównej roli. To była, to była komedia Fredry, pan Geldhab.
I, i pamiętam przygotowania do tej sztuki, pamiętam cały ten proces przygotowań, dość długi, ale też i tą sztukę, i to z- zrobiło na mnie ogromne wrażenie i, i nawet szczegóły tego przygotowania pamiętam. Myślę, że to jest taka historia, która najbardziej mi się utrwaliła. A też było dla, dla mnie wyzwanie, bo nigdy wcześniej w żadnych sztukach i przedstawieniach nie grałem. A tutaj nagle miałem odegrać dość ważną rolę w takiej sztuce, która też miała być wizytówką naszej klasy. I myślę, że jakoś to wszystko się udało. Pierwsze liceum ogólnokształcące w Bydgoszczy. Więc odpowiadam, że chodziłem do dobrej szkoły. Nie chcę się chwalić, ale, ale myślę, że to, yy, że, że ta szkoła sporo mi dała. Pozwoliła mi też zmienić trochę sposób myślenia, bo tak jak mówię, przyszedłem z, ze szkoły malutkiej i to wymagało wielkiego wysiłku, żeby się dostosować do tej szkoły, która przecież była szkołą prestiżową. Duże wymagania stawiano uczniom, ale jednocześnie była to szkoła, która pozwalała się rozwijać. Tak ją wspominam.